To be honest, um, church, <laughs> church has always, church has always made me feel very uncomfortable.
Kościół zawsze sprawiał, że czułem się bardzo niekomfortowo, trochę tak jak podczas którejś z moich wystaw.
I guess, you know, in the same way, I, I was doing an exhibition of paintings, and one of the things I, I can't bear when I do shows is, is instead of someone coming in and enjoying the work, they scrutinize it.
Jedną z rzeczy, których nie znoszę podczas wystawy malarstwa jest to, że niektórzy zamiast cieszyć się obrazem, podziwiać go z perspektywy, podchodzą bardzo blisko i szczegółowo go analizują.
They come right up and make me feel uncomfortable with their notebooks and their cagoules and their rucksacks and their...
Sprawiają, że czuję się niekomfortowo, gdy oni przyglądają się mu z notatnikami w ręku i okularami na nosie.
Um, this woman came into the gallery I was sitting, and she, she walked straight up to a painting, and instead of just enjoying it, she, she had a little notebook, and she pushed, pretty much put her nose against the canvas and, uh, and started taking notes, and went to the next one and did the same thing.
Któregoś razu pewna kobieta weszła do galerii, w której siedziałem i właśnie zamiast popatrzeć sobie na obraz, z notatnikiem w ręku podeszła bardzo blisko. Przystawiła w zasadzie nos do samego obrazu i coś zanotowała. Po czym przeszła do kolejnego obrazu i zrobiła dokładnie to samo.
And it really irritated me.
To mnie naprawdę zirytowało.
I just thought, well, why can't you just enjoy it?
Czemu nie może po prostu czerpać przyjemności z oglądania?
And so I built up the courage. I walked straight towards her. I was about to say, can't.
Więc zebrałem sobie odwagę, podszedłem do niej i już miałem powiedzieć, czy nie możesz, a ona odwróciła się do mnie i powiedziała, witaj, jak się masz?
And she turned to me and she said, hello, how are you? And I said, fine, thanks.
I miała wtedy takie nieprawdopodobnie grube okulary, ogromne.
And she had enormously thick glasses, like huge glasses.
I powiedziała, przepraszam bardzo, to na pewno wygląda bardzo dziwnie, ale ja mam bardzo słaby wzrok i muszę z bliska przyjrzeć się teksturze płótna, śladom ruchów pędzla.
And she said, I'm so sorry, it must look odd. I, she, she said, I can't see so well, so I have to, I have to examine the, the brushstrokes and the texture, and I write poetry about the texture.
A piszę poezję właśnie o teksturze obrazu, o pociągnięciach pędzla.
And I just felt like I had no idea what to say.
Odjęło mi mowę.
You know, I didn't know what to say because it was just on the edge of being rude.
Nie przyszłoby mi do głowy takie wyjaśnienie. Nie wiedziałem, co powiedzieć, bo przed sekundą nieomal wybuchnąłem.
And I, I suppose that I've always felt in the same way. I look at the church and God and Christianity like I looked at her.
Zamierzałem zachować się naprawdę niegrzecznie. Myślę, że w podobny sposób patrzyłem zawsze na Kościół, na Boga i na chrześcijaństwo.
I just thought, you know, why, you know, uh, scrutinizing me, judging me, whatever.
Tak jak na tą panią, dlaczego mnie oceniasz, mówiłem, dlaczego mnie osądzasz?
And, um, and actually I mistook it.
Ale okazało się, że to ja błędnie ją odebrałem.
I often mistake things. I just, that's how I saw it.
Często coś błędnie oceniam.
Um, but when I approached her, I was met with um, the least likely response.
Tak postrzegałem jej zachowanie, ale kiedy bliżej ją poznałem, spotkało mnie coś, czego się najmniej spodziewałem.
She said, I enjoy what you do.
Powiedziała, podoba mi się to, co robisz.
Are you interested in me?
Była mną zainteresowana.